Cześć! Dziś poruszymy bardzo ważny temat, to tak naprawdę must have w każdej firmie sprzątającej. Zapraszam do oglądania. Nie wyobrażam sobie pracy tak naprawdę bez własnego oświetlenia, czyli latarki czołowej. dziewięć na dziesięć zleceń to tak naprawdę szare, burę pomieszczenia, gdzie jest bardzo ciemno, no i bez takiego źródła światła no, będziemy po prostu mieli bardzo utrudnioną możliwość oceny, czy dany materiał jest wyczyszczony, czy powierzchnia. Także tutaj latarka czołowa must have każdej firmy sprzątającej. Zapytacie, no dobra, ale jak wybrać w takim razie dobrą latarkę czołową? Słuchajcie, sprawa jest dosyć prosta. Wymienna bateria oraz barwa światła około sześć tysięcy kelwinów to tak naprawdę wszystko, co potrzebujecie. Wiadomo, jeszcze kwestia dochodzi ilości lumenów. Tam około czterysta działa tak naprawdę z mocą ciągłą. Wszystko, co powyżej, będzie skutkowało tym, że latarka podziała parę minut, a później przejdzie do tego trybu najniższego, ponieważ będzie to zabezpieczenie, aby nie ugotować urządzenia. My używamy głównie czołówek firmy Sorfin oraz Brennenstuhl. Nie wiem, jak to wymówić, także <laughs> nie miejcie mi tego za złe. Są tanie i dobre, ale przede wszystkim pozwalają na pracę około czterech do pięciu godzin na baterii. Mając dwa akumulatorki, bez problemu możemy działać taką latarką cały dzień. Brennenstuhl lubimy bardzo za jasną barwę światła, zbliżoną do światła słonecznego. Z kolei Sorfin świeci dużo szerzej, także pod tym względem też się fajnie sprawdza. Dodatkowo ma funkcję turbo, która pozwala na użycie dużo większej mocy niż standardowa, ale tak jak mówię, tylko przez kilka minut. Nie zapominajmy również o takich zwykłych latarkach, ponieważ no niestety wszędzie głowy nie wsadzimy oraz dodatkowo lubię nimi robić inspekcje. Słuchajcie, do oględzin, do inspekcji najlepiej sprawdzi się latarka lakiernicza z tego względu, że ma trzy barwy światła. Pierwsza to jest żółta, odwzorowanie żarówki, druga to jest barwa neutralna, trzecia to jest zimna. Pokażę Wam w tej kolejności. Żółta, neutralna, no i zimna. Także tutaj mamy do wyboru około trzech tysięcy kelwinów, cztery i pół i sześć i pół w trzeciej barwie. To, czego nie zauważymy w jednym świetle, pokaże nam się w drugim albo trzecim. Także każdorazowo warto się tym wspomagać, aby po prostu nie było żadnych niedociągnięć po naszej pracy. Pora na podsumowanie. Myślę, że teraz wybór latarki czołowej dla Was nie będzie jakiś taki bardzo skomplikowany. Te najważniejsze kwestie zostały poruszone, także pamiętajcie o tym, o wyborze światła, baterii wymiennej, o ilości lumenów. Także pod tym kątem, jak to wszystko sobie zweryfikujecie, na pewno kupicie dobrą latarkę. Mówię, nie musi być to jakaś droga, jakiś L E D Lancer i tak dalej, kosztująca pięćset, tysiąc złotych. My używamy latarek tak naprawdę do dwóch stówek i sprawdzają się w zupełności, tak jak mówiłem, dwie baterie, cały dzień pracy.
Bez problemu idzie obrobić. Także pod tym kątem to tyle. Jeżeli chodzi o następne filmiki, również pojawi się jeszcze z oświetlenia montowana lampa pod sufit do wnętrza pojazdu. Także tam, jeżeli działacie w terenie czy miejscu stacjonarnym, gdzie macie słabe oświetlenie wewnątrz, dodatkowym uzupełnieniem na pewno będzie do latarki czołowej, aby w środku wszystko było jak najlepiej oświetlone, żeby ta usługa była rzetelnie przeprowadzona. Tymczasem to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć!